Od kilku dni Polska zmaga się z intensywnymi opadami deszczu. We wtorek wielu mieszkańców południa kraju przeżyło prawdziwy koszmar. Wiele ulic przypominało wezbrane rzeki, a samochody przemieniały się w zwodowane łódki. Zalane domy, piwnice i garaże stanowiły obraz zniszczenia po burzach i potężnych ulewach. Strażacy w całym kraju mieli pełne ręce roboty, odpowiadając na ponad dwa tysiące wezwań, z czego najwięcej przypadło na region Śląska. W Bielsku Białej, gdzie sytuacja była szczególnie trudna, prezydent ogłosił alarm przeciwpowodziowy, aby zaradzić licznie występującym podtopieniom. We wtorek ponad dwa tysiące zgłoszeń związanych z silnym wiatrem i podtopieniami zostało odnotowanych przez Państwową Straż Pożarną do godziny dwudziestej pierwszej, jak poinformował rzecznik prasowy Państwowej Straży Pożarnej, młodszy brygadier Karol Kieszkowski.
Odważny kierowca próbuje przejechać, czymś przyhaczył i w co, nie wiadomo, ale chyba się udało.
W całej Polsce odebrano dwa tysiące sto trzydzieści osiem zgłoszeń, przy czym najwięcej w województwie śląskim, aż tysiąc sto dwadzieścia dwa. W związku z katastrofalnymi warunkami pogodowymi we wtorek odbyło się spotkanie z udziałem zastępcy śląskiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej i prezydenta Bielska Białej. Na spotkaniu podjęto decyzję o ogłoszeniu alarmu przeciwpowodziowego dla miasta oraz pogotowia przeciwpowodziowego dla powiatu bielskiego, obejmującego gminy Czechowice-Dziedzice, Jasienica i Wilamowice.
Przy ogłoszeniu alarmu powodziowego takie zabiegi jak przygotowanie centrum ewakuacji jest konieczne. One są oczywiście gotowe, ale nie ma, nie ma takiej konieczności. Nie mamy żadnej informacji, że jakieś osoby są odcięte, nie mogą dojechać w miejsce, w które by chcieli. Obiekty infrastruktury klinicznej jak szpitale są bezpieczne.
Obszar Bielska Białej oraz okoliczne miejscowości otrzymały w bardzo krótkim czasie od stu do stu pięćdziesięciu litrów wody na metr kwadratowy, co jest największą ilością odnotowaną od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Zalane zostały liczne drogi, posesje oraz piwnice, w tym piwnica o powierzchni tysiąca pięciuset metrów kwadratowych. Niektóre szkoły zostały zamknięte z powodu zagrożenia. Woda zniszczyła również lokalną infrastrukturę, podmywając wał rzeki Białki na długości około pięćdziesiąt metrów, a także most w Ligocie i uczyniła mosty w Puńcowie nieprzejezdnymi.
Zarządzono szereg działań mających na celu ograniczenie skutków tej katastrofy naturalnej i wsparcie dotkniętych mieszkańców.
W chwili obecnej sytuacja kryzysowa dotycząca powodzi błyskawicznej i wezbrań wody w rzekach ma miejsce na terenie powiatu cieszyńskiego, miasta Bielsko-Białej i powiatu bielskiego. W związku z tym, że no przede wszystkim wzmacniamy prewencyjnie wały przeciwpowodziowe, tutaj chcieliśmy również zaangażowania W O T u po to, żeby oni ocenili, czy są w tej, w tej sytuacji w stanie, czy, czy, czy są w stanie pomóc.
Władze apelują do mieszkańców o zachowanie ostrożności i śledzenie komunikatów meteorologicznych oraz instrukcji wydawanych przez lokalne centra zarządzania kryzysowego. Podkreślają znaczenie współpracy i solidarności społecznej w czasach, gdy wspólne działanie jest niezbędne do przezwyciężenia skutków kataklizmów naturalnych.